Mm, witam Was e, z tej strony Shaggy, oczywiście to jest kanał Ciemna Strona Giercowania, e, World of Tanks w wersji na Xbox trzysta sześćdziesiąt, mapa Zatoka Rybacka, a będę grał czołgiem premium niemieckim Panzer pięć cztery, takie ma to oznaczenie, tak. E, dokładnie nie będę się na temat tego czołgu rozwodził, bo takich filmów, gdzie opowieści o tych czołgach i różnych innych możecie sobie w internecie mnóstwo znaleźć. Ja po prostu skupię się na czystej rozgrywce. Bardzo przyjemnie mi się gra tym czołgiem, jest dość mobilny, dość szybki, potrafi wyskoczyć, zaatakować, tak? I no, jest przyjemnie po prostu, przyjemna rozgrywka. Staram się go rozwijać jeszcze, w sumie mam tam parę takich swoich ulubionych czołgów i nie gram zbyt wiele, także skupiam się na tych paru sztukach. Doszły ostatnio czołgi francuskie. Linia czołgów francuskich w ostatniej aktualizacji. Cieszy mnie to niezmiernie. To oznacza, że gra cały czas się rozwija i powoli tą ilością czołgów dorównuje wersji pecetowej, tak? Świetnie właśnie, że twórcy cały czas nie spoczęli na laurach, że tą grę na wersji Xbox trzysta sześćdziesiąt traktują poważnie. Nie jest to tylko jakiś tam zapchaj dziura na konsolę, tylko naprawdę pełnoprawnie rozwijana gra, działająca na swoich zasadach, ale na bardzo podobnych, zbliżonych do wersji pecetowej. Aktualizacje wychodzą bardzo często, są solidne. No i właśnie teraz tutaj ustrzel. Hmm, spudłowałem z takiej odległości. O, oberwał. Także te aktualizacje wychodzą e, często i na pewno cała społeczność, wszyscy gracze e, są z tego zadowoleni. Na pewno czeka nas jeszcze dużo aktualizacji. I jeszcze kilka różnych drzewek. Ja cały czas czekam na, jak już do Niemców dodadzą Mousa. Znaczy pewnie tak tam nie dojdę, nie doczłapię się do dziesiątego poziomu, bo gram, tak jak zawsze wspominałem. Ja jestem graczem niedzielnym, gram sobie troszeczkę, e, szczególnie wieczorkami, tam strzelę dwie, cztery, dwie, trzy, cztery bitewki i to wszystko, i czasami w weekend troszeczkę więcej, na tyle ile mi czas pozwala. Ale ci gracze, którzy tam... O, coś mi się tam udało trafić. A ci gracze, co grają bardziej aktywnie, na pewno chcieliby tego Mousa tam w tym drzewku niemieckim zobaczyć. Bo jest to taki w sumie legendarny czołg. Może nie jest tam aż taki rewelacyjny, jak legendy głoszą, ale Ale gra się nim na pewno przyjemnie, ale nie o tym miałem rozmawiać. Teraz trwa, trwa taka luźna potyczka, tylko muszę się stąd szybko zwijać, bo gdy jestem zbyt długo wykryty, to standardowo zaraz posypią się pociski z artylerii i to może być dość bolesne. Może powinienem troszeczkę bardziej zaatakować, ale jeżeli tu wyjadę, to mój żywot będzie raczej mizerny. O, dobrze. Jakoś mi się tutaj fuksem udało ustrzelić. Tam jest następny przeciwnik, ale już mnie tutaj ładują. Trzeba zrobić małą wycofkę. W tej chwili widzę, że nasza drużyna dość ładnie przejęła inicjatywę i mm, przeciwnicy gasną w oczach. To dobrze. Jest szansa na bitwę wygraną. Bardzo podobają mi się te operacje, które zostały dodane w którymś tam wcześniejszych patchy, czyli dodatkowy exp, jakieś pieniążki możemy dostać za to, co wykonujemy, jakieś tam zadania, czyli zniszczyć w bitwie ileś tam czołgów, zniszczyć ileś ogólnie czołgów. Są jakieś takie różne eventy jeszcze losowe, ale każdy, kto gra, na pewno to doskonale zna. Powiem szczerze, że naprawdę dawno żadna gra mnie tak nie wciągnęła jak World of Tanks. W wersji na Xbox trzysta sześćdziesiąt oczywiście. Ja jestem bardzo wybredny ostatnio i oprócz Warcrafta to nic dłużej nie potrafi mnie zatrzymać, a World of Tanks jest taki, że ja praktycznie gram codziennie, co dwa dni, często jak zrobię nawet parodniową przerwę, to i tak do niego wracam, czytam te newsy, interesuję się, co tam wyszło i fajnie jest. Oglądam też oczywiście meczyki na internecie sobie z wersji pecetowej, bo tam też można się troszeczkę dowiedzieć i rzeczy się pewnych nauczyć, tym bardziej, że ja, tak jak wspominałem, niedużo mam czasu na granie, także co sobie doczytam, co sobie obejrzę, to, to moje, tak? A resztę to już doświadczenia to tylko już w bitwie udaje mi się zdobyć, tak? Jeżeli mi się udaje. No, trzeba chyba już przeatakować, nie ma co tutaj tak zapobiegawczo grać, bo bitwa jest praktycznie wygrana, tak? Trzymałem się z tyłu, może powinienem bardziej przeatakować, ale drużyna radziła sobie o dobrze i bazę opanowaliśmy jeszcze dodatkowo, także mogłem pozwolić sobie na snajpienie z góry. Myślę, że drużynie jako tako się przysłużyłem, coś tam ustrzeliłem. Szału na pewno nie było, ale zaraz zobaczymy. A, zapomniałem wspomnieć na początku, że to jest filmik oczywiście z, z serii Krótka Bitwa, więc to będzie tylko jedna krótka bitewka i ja się po prostu z wami będę żegnał. Tych filmów miało być częściej, więcej, ale jak zwykle mi to nie wychodzi. No ale będę się starał coś wrzucać. No nie jest źle. Szału nie ma, ale tragedii też nie ma, prawda? Także co? Ja się z wami będę żegnał i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Jeżeli wam się film podobał, rzućcie łapkę w górę, rzućcie jakiś komentarz, także hej, tymczasem Barolasem, cześć!